W piątek, 19 kwietnia w Zespole Szkół Publicznych, Publicznej Szkole Podstawowej nr 6 i Publicznym Gimnazjum nr 4 w Starogardzie Gdańskim odbyły się eliminacje powiatowe 36. Ogólnopolskiego Turnieju Bezpieczeństwa w Ruchu Drogowym.
Jesteśmy już po wszystkich konkurencjach. Za nami testy, które zostały rozwiązywane przez zawodników, dokładnie przez trzech zawodników z każdej szkoły, z każdej drużyny. Drużyny były wyłonione w eliminacjach wcześniejszych, czyli w eliminacjach gminnych i w eliminacjach miejskich. Dwie kategorie drużyn, drużyny szkół podstawowych i drużyny gimnazjów. I jak powiedziałem, trzyosobowe drużyny, każdy z nich rozwiązywał test, wykonał jazdę po torze przeszkód, a także cała drużyna, ale też cała drużyna nie indywidualnie rozwiązywała zadania praktyczne z zakresu pierwszej pomocy. Zadania praktyczne z zakresu pierwszej pomocy oceniali panowie z Powiatowej Straży Pożarnej, natomiast zadania praktyczne rowerowy tor przeszkód z Komendy Powiatowej Policji w Starogardzie Gdańskim. W sumie uczestników mamy 10 drużyn szkół podstawowych trzyosobowych i 11 drużyn z gimnazjów też trzyosobowych. Teraz akurat komisje pracują nad podsumowaniem wyników turniejów, także rozstrzygnięcie nastąpi za kilkanaście minut. Wtedy zostaną wręczone liczne nagrody od sponsorów, od instytucji, od firm, które sobie z chęcią pozwolę wymienić. Także bardzo w tym miejscu dziękuję naszym sponsorom, wieloletnim zresztą, Starostwo Powiatowe, Starogard Gdański, Urząd Gminy Starogard Gdański, Urząd Gminy Lubichowo, Urząd Gminy Skarszewy, Bank BGŻ, Oddział Starogard Gdański, firma Dobry Mikrosystem Starogard Gdański, nasza Rada Rodziców również co roku sponsoruje ten turniej. Także wielu sponsorów, którym jestem bardzo, bardzo wdzięczny, bo oni pokazują, że są przyjacielami nie tylko naszej szkoły, ale też przyjacielami całego turnieju i jest im na sercu istotna kwestia, jeśli chodzi o poziom bezpieczeństwa naszych uczniów, naszej młodzieży i społeczeństwa.
I co mógłby pan powiedzieć o poziomie uczniów? Czy oni są przygotowani w temacie bezpieczeństwa drogowego?
Poziom generalnie jest wyrównany. Nawet mogę stwierdzić, że jeśli chodzi o nasz powiat starogardzki, to jest bardzo wysoki, bo każda drużyna od wielu, wielu lat, która wygrywa tutaj eliminacje powiatowe, zarówno w kategorii szkół podstawowych, jak i gimnazjów, to jest drużyna, która odgrywa istotną rolę w eliminacjach czy w finale wojewódzkim. To jest drużyna, która zawsze jest w pierwszej trójce, nawet często te drużyny nasze wygrywają również finał wojewódzki i później jeszcze jadą na kolejny etap ogólnopolski.
Tutaj no, każdy punkt decyduje o wszystkim. Jest tor przeszkód, jak powiedziałem, każdy przejeżdża po tym torze przeszkód, dużo punktów można zyskać, dużo stracić. Są testy, zadania testowe, 25 pytań dla każdego, też można dużo zyskać, dużo stracić, ale podsumowując, to naprawdę te różnice są niewielkie, czyli poziom jest wysoki i przy tym wyrównany.
Wśród szkół podstawowych wygrała Publiczna Szkoła Podstawowa nr 6 w Starogardzie Gdańskim, natomiast wśród gimnazjów najlepiej zaprezentowała się młodzież z Jabłowa.
W maju będzie finał wojewódzki i od nas najlepsza drużyna ze szkoły podstawowej i z gimnazjum będzie reprezentowała nasz powiat.